Czytanie z księgi proroka Daniela. Patrzyłem w nocnych widzeniach, a oto na obłokach nieba przybywa jakby Syn Człowieczy. Podchodzi do Przedwiecznego i wprowadzają go przed Niego. Powierzono mu panowanie, chwałę i władzę królewską, a służyły mu wszystkie narody, ludy i języki. Panowanie jego jest wiecznym panowaniem, które nie przeminie, a jego królestwo nie ulegnie zagładzie. Oto Słowo Boże. Czytanie z Księgi Apokalipsy świętego Jana Apostoła. Jezus Chrystus jest świadkiem wiernym, pierworodnym umarłych i władcą królów ziemi. Tym, który nas miłuje i który przez krew swą uwolnił nas od naszych grzechów i uczynił nas królestwem i kapłanami Bogu i Ojcu swojemu. Jemu chwała i moc na wieki wieków. Amen. Oto nadchodzi z obłokami i ujrzy go wszelkie oko i wszyscy, którzy go przebili, i będą opłakiwać wszystkie pokolenia ziemi. Tak. Amen. Jam jest Alfa i Omega, mówi Pan Bóg, który jest, który był i który przychodzi, Wszechmogący. Oto Słowo Boże. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Piłat powiedział do Jezusa: czy Ty jesteś królem żydowskim? Jezus odpowiedział: czy to mówisz od siebie, czy też inni powiedzieli ci o mnie? Piłat odparł: czy ja jestem Żydem? Naród twój arcykapłani wydali mi ciebie. Coś uczynił. Odpowiedział Jezus: królestwo moje nie jest z tego świata. Gdyby królestwo moje było z tego świata, słudzy moi biliby się, abym nie został wydany Żydom. Teraz zaś królestwo moje nie jest stąd. Piłat zatem powiedział do niego: a więc jesteś królem? Odpowiedział Jezus: tak, jestem królem. Ja się na to narodziłem i na to przyszedłem na świat, aby dać świadectwo prawdzie. Każdy, kto jest z prawdy, słucha mojego głosu. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Drodzy bracia i siostry, dziś uroczystość Chrystusa Króla, ale też musimy pamiętać ostatnia niedziela Starego Roku Liturgicznego. Za tydzień Adwent. Jezus przez cały rok liturgiczny wędrowaliśmy z Jezusem od Adwentu zeszłorocznego, wsłuchiwania się w historię Maryi i Józefa, potem Boże Narodzenie. Wszyscy wiemy, Jezus zaczynał od stajni.
Ta stajnia to brzmi tak jeszcze w miarę dobrze, ale to była obora jakaś. No niesympatyczne miejsce dla przebywania, szczególnie dla małych dzieci. Zaczynał od stajni jako zupełnie bezbronny noworodek, miał tylko, tylko i aż Maryję, Józefa i osiołka. I teraz dzisiaj jest koniec, dochodzimy do, do końca cyklu rocznego, kiedy przeżywaliśmy misterium Chrystusa. No i chciałoby się powiedzieć, zaczynał jako niemowlę ubogiej stajni, a kończy jako, gdyby ktoś miał zamiłowanie do amerykańskiego sukcesu, kończy jako miliarder, Cezar, wielki polityk, wódz, żołnierz. A widzimy dzisiaj Chrystusa zmaltretowanego. Mówi, że jest królem. Ma czerwoną szatę królewską, ale to była jakaś szmata dana, żeby go wyśmiewać i kpić z niego. Ma koronę na głowie. To jest korona z cierni, z cierni, żeby mu zadać ból, żeby jego twarz była cała zalana krwią. I jeśli ktoś myślał, że on na końcu swojego, swojej misji ziemskiej zacznie sądzić, to się pomylił o sto osiemdziesiąt stopni, bo Chrystus jest na sądzie, tylko swoim sądzie. A poza tym perspektywa jego jest kompromitująca jak dla proroka, dla tego, który miał odnowić lud izraelski, bo cały Izrael się od niego odwrócił, niedługo będą już krzyczeć ukrzyżuj, ukrzyżuj. Apostołowie po Ogrójcu też się rozproszyli i stoi taki zmaltretowany, śmieszny Jezus naprzeciwko jakiegoś krętacza, tchórza. Przepraszam, to mi się kojarzy, może to niezbyt świętobliwe skojarzenie, taka anegdota, ona już jest dość stara, jak to przyjechał do Polski czy jakiś wielki amerykański mistrz boksu i miał stoczyć walkę z polskim mistrzem, ale Polak się rozchorował, bilety sprzedane, coś trzeba robić. Więc znaleźli takiego wielkiego, silnego górala, któremu powiedzieli, ty wytrzymaj z nim chociaż trzy rundy, żeby cię nie przewrócił. Niech cię wali, ale ty stój w miejscu. No i bitwa się toczy, walka się toczy, góral rzeczywiście dostaje po głowie niemiłosiernie, Amerykanin go pierwszą, drugą, trzecią rundę wali i po trzeciej rundzie ktoś go pyta, wytrzymasz jeszcze? Wytrzymam, ale boję się, że mu przywalę. Proszę Państwa, stoi Chrystus, Syn Boga, który zna całe życie Piłata tak, jak on go nie znał, który widzi Piłata serce, który zna jego myśli. I tamten go sądzi. Na pewno szatan przychodził, bo już przychodził od początku właśnie z tą pokusą, przepraszam za słowo, przywal im, Panie Jezu, zrób porządek na ziemi. Tych zdemoralizowanych, tych ateistów, tych niedobrych ateistów, unicestwij, zrób porządek, powsadzaj wszystkich do więzień, niech się stanie pokój i dobro. Siłowe rozwiązanie. A Jezus stał i, i dokonywał wielkiego dzieła w wymiarze miłości, bo Jego królestwo to jest wymiar miłości.
Pamiętacie, my, my, my w Kościele często czekamy troszkę na sukces. I my księża też mówimy, ale było ludzi na jakiejś mszy z tysiąc pięćset osób. Księża mają nieraz policzone, ile się w ławce mieści, ile jest ławek, także od razu wiedzą mniej więcej, ile jest osób w kościele. A pamiętacie, tu do starszego pokolenia mówię, jaka radość zapanowała, kiedy Wojtyła został papieżem. Nareszcie żeśmy coś zwyciężyli, nareszcie nasz człowiek, nareszcie Polska. Jeden pan żartobliwie, chociaż mi się wydawało, że trochę z powagą też mówił, nareszcie będziemy mieli szynkę z Watykanu. No coś, coś żeśmy zatriumfowali. I dlatego my byśmy chcieli powiedzieć, Panie Jezu, no rozegraj to inaczej, stoisz taki biedny w tych szmatach. A co Jezus robi? Co Jezus robi? Jezus próbuje uratować Piłata. To jest charakterystyczne. Gdzie się Jezus nie pojawiał, nawet pod koniec życia próbuje ratować ludzi. Z, z dobrym łotrem się udało, z Judaszem nie. Co to znaczy próbuje ratować Judasza? Zadaje mu pytanie, kiedy ten pyta go o króla, czy jesteś królem? Czy ty mówisz to sam od siebie, czy to jest twoje zainteresowanie? Czy ja rozmawiam z tobą, Judaszu, przepraszam, Piłacie w tej chwili? Czy ty mówisz to od siebie? Czy ty żeś się mną zainteresował? Czy ty jesteś ciekaw? Czy ty jesteś gotów bronić mnie? A Judasz umywa ręce już wtedy, jeszcze bez wody i bez miski. Nie, nie, to mi inni powiedzieli, tu kazali mi przyjść, kazali cię osądzić. Ty mnie osobiście nic nie obchodzisz. Nie wiadomo, nie ma, nie ma w teologii gdybania, gdyby Judasz powiedział, zaciekawiła mnie twoja postać, twoja nauka i jestem osobiście tym zainteresowany. Judasz, Piłat powiedział, nie, to inni mi powiedzieli, ja, ja tylko przedstawiam słowa innych i w imieniu innych mam cię tu osądzić. Drodzy bracia i siostry, to jest bardzo pouczająca dla nas lekcja. Myślę, że i dzisiaj, gdyby Pan Jezus tu przyszedł, to mógłby nam postawić pytanie, czy ty to, co mówisz, to mówisz od siebie tu w Kościele Świętej Anny? Czy mówisz tak, bo inni mówią? Czy jak był akt pokuty i śpiewaliśmy Panie, zmiłuj się nad nami, to ty myślałeś o tym, że Panie Jezu, ty zmiłuj się nad tymi świętoannowiczami, ze mną i nad moją rodziną, nad moimi kolegami, zmiłuj się, bo wszyscy potrzebujemy Twojego zmiłowania. Czy jak był hymn Chwała na wysokości i mówiliśmy, że tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy, to, to ja to mówiłem? Czy ja mówiłem to dlatego, że no w tej chwili jest czas na, w liturgii na hymn Chwała na wysokości, a poza tym wszyscy mówili. Drodzy Państwo, a gdyby się wszyscy nie odezwali, to ty byś sam powiedział hymn Chwała na wysokości? Bo, bo trzeba. My często też, czy, czy, czy Państwo już pomyśleliście o tym, że będziemy za piętnaście minut prosić Pana Boga, żeby Królestwo Boże przyszło? Przyjdź Królestwo Twoje. Przyjdź Królestwo Twoje. Czy ty to mówisz od siebie?
Czy to mówisz dlatego, że cały Kościół to mówi? Czy Pan Bóg ma kontakt z nami? Kiedyś mi powiedział pewien pan, wie, wie ksiądz, tak ode mnie we mszy świętej to daje Panu Bogu tyle, jakby wziąć taką dużą gąbkę i tak wycisnąć i tak parę kropel wody poleciało. Ja to jestem gąbka, ale mojego wewnętrznego zaangażowania. We mszy świętej mówi, mam szczególne rozproszenia, zaraz mi się wszystko przypomina, zamiast chcę o wszystkim myśleć. Ciągle do, mamy tę pokusę, wrócę do tematu zasadniczego, żeby chrześcijaństwo zrobiło porządek na świecie. Już w pierwszej księdze Samuela Żydzi wołali: daj nam króla, daj nam króla, my chcemy mieć takiego króla jak inne narody. No po, podobnie, tylko że problem polegał na tym, że oni byli narodem wybranym. Ich królem miał być Bóg, Jahwe, który ich prowadził dosłownie za rękę. Tak samo i w Kościele jest też u nas pokusa, żeby zawołać o takiego króla, takiego człowieka, posłańca Bożego, czy samego Chrystusa, żeby tu zrobił porządek. Tylko my jesteśmy narodem wybranym przez Boga. On nas prowadzi. On nas prowadzi. My tęsknimy za królem. Pamiętam wywiad dziennikarza z robotnikiem gdzieś tam w jakichś informacyjnych programach, który powiedział z rozbrajającą szczerością: czy tu rządzi lewica, czy prawica, niech sam diabeł rządzi, byleby kasa była. Byleby kasa była. Przyznacie Państwo, że podaje się, że kilkadziesiąt procent, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt procent w ogóle jest obojętne, czy prezydentem Polski, premierem, czy większość w parlamencie będzie miała opcja przeciwko in vitro, za ochroną życia, za wiernością małżeńską, przeciwko rozwodom. Ja myślę, że zdecydowana większość społeczeństwa powiedziała, co mnie to obchodzi, niech sobie będzie taki albo taki. Byleby kasa była i nasze pragnienia by były spełnione. Co jest kłopotem w przyjęciu Chrystusa za króla? Posłuszeństwo, drodzy bracia i siostry. Posłuszeństwo. Wiecie, czego my się najbardziej wstydzimy? Wstydzimy się chyba od czasu dziecięcego, od czasu szkoły, że mi czegoś nie wolno. Prawda? Może ktoś z Państwa przeżył taką sytuację, koledzy idą zapalić za śmietnik, bo mają dziesięć lat, konspiracja pełna, a ty czego nie idziesz? Nie idziesz zapalić? Bo mi nie wolno. Bo, bo, bo jestem chrześcijaninem i w ogóle staram się żyć dobrze i mama mi zabrania. Bo mi nie wolno. Otóż jeśli uznamy Chrystusa za króla, wielu rzeczy będzie nam nie wolno, ale to na zasadzie jak nie wolno nam wjeżdżać w ślepą uliczkę, nie wolno przekraczać ciągłej linii, nie wolno wyprzedzać na wzniesieniu, bo można zginąć. I proszę zwrócić uwagę, że tam mówimy, co ty robisz? Czyś ty zgłupiał? Jak ty jeździsz samochodem? Nie wolno tak jeździć. Natomiast kiedy przychodzi ludzkie życie, to co Państwu dwa, trzy tygodnie temu mówiłem, kolega mówi, znalazłem sobie nową żonę, a no niech ci się wiedzie dobrze. Masz doświadczenie, to już będziesz umiał ten nowy model obsługiwać.
Że mi czegoś nie wolno, to taki wstyd. Ale jeśli Chrystus jest królem, to mi wielu rzeczy nie wolno dla Jego chwały i dla mojego zbawienia. Pamiętam kiedyś rozmawiałem z jednym panem, który <clears throat> wplątał się, w, już miał żonę, był żonaty, miał dzieci, a wplątał się w związek z pewną kobietą, bardzo elegancką, światową, taką atrakcyjną, byśmy powiedzieli po ludzku. I po pewnym czasie już miał takie wyrzuty sumienia, już miał dość tego romansu i chciał wrócić do żony. Właśnie też w imię moralności chrześcijańskiej, którą odbudowywał ze zgliszcz w swoim, w swoim życiu. Ale wstyd mu było tego powiedzieć jej, że wiesz, mi nie wolno. Znaczy nam nie wolno, tylko ona była niewierząca. Wstydził się, że jak wróci do rodziny i do dzieci, to będzie musiał te dzieci, a miał ich chyba czwórkę, całkiem takie malutkie jeszcze, będzie musiał te dzieci zabrać do kina i będzie kiedyś tam szedł w jakiejś galerii i dzieciom wycierał noska, a tu jego dama się przejdzie, odstawiona, elegancka, światowa, a on z tymi dzieciakami, one chcą ciastko, one chcą, jak to dzieci. Wstydziłem się takiej zwykłości rodzinnej, mówił. Ta kobieta imponowała mi światowością, że była taka z innego świata, a ja z, takiej, z takiego rzemiosła rodzinnego. W Królestwie Jezusa jest właśnie najtrudniej, drodzy bracia i siostry, przyznać się, że mi czegoś nie wolno. Że mi czegoś nie wolno. Proszę wyłącz ten telewizor. Dlaczego? Nie wiem jak ty, ale ja nie chcę i mi nie wolno oglądać takich. Ktoś by spojrzał, człowieku, ty masz pięćdziesiąt lat, a to, ty telewizorkiem się przejmujesz, że coś nie wolno? No tak, nam nie wolno. Nie wolno się kłócić, nie wolno nienawidzieć. My musimy chodzić do kościoła i odmawiać pacierz. Tego wymaga od nas król. I jeszcze czegoś nie lubimy, nie lubimy przegrywać. Nie lubimy przegrywać, a z Chrystusem trzeba przegrać, żeby wygrać. Taka jest Jego droga. Tylko od razu mówmy sobie, o jaką bitwę chodzi. O, właśnie o bitwę serca, bitwę wierności, bitwę miłości. Pani Urszula Wińska była więźnie, więźniem obozu kobiecego w Ravensbrück i pisała tak w wspomnieniach. Przyjaźń między nami, więźniami, była najpewniejszą obroną człowieczeństwa dla nas uwięzionych. W obozie nie można było udawać moralności. Tam trzeba było być moralnym. Najbardziej charakterystyczne w obozie było to, że nigdy nie myślało się o sobie. Każda z kobiet patrzyła, by pomóc drugiej. I nigdy i nigdzie idea miłości bliźniego nie była tak realizowana, jak w obozie Ravensbrück. Drodzy Państwo, to jest zwycięstwo Chrystusowe. Być w takim piekle, być w takiej nienawiści otaczającej więźniów i być ciągle myślącym o potrzebach drugich. Jeszcze raz przeczytam koniec tej, tego wspomnienia. Nigdy i nigdzie idea miłości bliźniego nie była tak realizowana jak w obozie Ravensbrück.
Kochani, gdyby nie faryzeusze, Piłat, uczeni w piśmie, Jezus by nie był ukrzyżowany i nigdy byśmy się nie dowiedzieli, jak Bóg nas kocha. Nigdy byśmy się nie dowiedzieli tego, jak Bóg nas kocha. Gdyby nie system totalitarny niemiecki, nigdy nie dowiedzielibyśmy się, na, na co stać człowieka, a co zrobił święty Maksymilian Kolbe. Gdyby nie zabójca, zabójca, płatny morderca Ali Agca, nigdy byśmy się nie dowiedzieli, jak wielkie jest miłosierdzie Boże, patrząc na Jana Pawła drugiego w celi więziennej pochylonego nad niedoszłym swoim mordercą. Gdyby nie niedobra komuna, nigdy byśmy się nie dowiedzieli, że gdzieś w Warszawie jest taki ksiądz Popiełuszko, który się nie boi całej ubecji, nie, nie bał się realnych gróźb, zagrożenia życia, tylko był wierniejszy Bogu od strachu. Jezus Chrystus mówi nam, nie walczcie ze złem, tylko zło zamieniajcie w dobro. I, i to robił. Do ostatniej chwili. Jeszcze tego dobrego łotra nawrócił. Drodzy bracia i siostry, przed tygodniem czy dwoma przedstawiałem wam postać Nika Vujicica, tego człowieka, który urodził się bez rąk i bez nóg. I po, pozwolę sobie jeszcze jeden fragment opowiedzieć wam tej książki, jego wspomnień, jego autobiografii, która pokazuje, jak człowiek może być mężny. Otóż on bez rąk i bez nóg, tylko taka kikut jednej stopy ma. I kiedyś do szko- w szkole podszedł do niego taki szkolny łobuz, kawał chłopa i mówi: Nick, założę się, że ty się nie umiesz bić. A on mówi: umiem się bić. No to jak to sprawdzimy? No to on mówi: po, po lekcjach, tam za szkołą gdzieś. Mówi Nick, od tego czasu zacząłem myśleć tylko o jednym, żeby się dyrektor dowiedział o tym, że my się mamy bić, żeby się jakiś nauczyciel dowiedział, że my się mamy bić i żeby do tej bójki nie doszło. Przecież on mnie zmiażdży, bez rąk, bez nóg. No i ale niestety na nieszczęście jego nie, żaden nauczyciel się nie dowiedział. I o godzinie umówionej poszedł tam na to, na to za szkole. Jego rywal już czekał i mówi, to jak się będziemy bili? Ty zejdź z wózka, bo ty mnie rozjedziesz tym wózkiem. No to on zszedł, ale do niego mówi, ty musisz uklęknąć, żebyśmy byli mniej więcej jednego wzrostu. No to on uklęknął. I na początek te, tak tego biednego Nika popchnął, mówi, że upadłem jak kłoda z hukiem. I dziewczyny zaczęły wołać, bo całe się towarzystwo zgromadziło, nie bij się, zostaw go, bo przegrasz. I, i mówi, i to mnie wkurzyło. Te dziewczyny mnie wkurzyły. Napełniły mnie taką wściekłością, że jeszcze raz podbiegłem do tego agresora, ale nie wiedziałem, co zrobić, bo <laughs> nie miałem rąk, nie mam rąk. A on mi prosto w zęby pięścią uderzył. Przewróciłem się po raz drugi. I to już mnie rozwścieczyło dobrze. Kiedy on już tańczył taniec radości, Mówi, zrobiłem coś, co potrafię robić. Odbijać się tułowiem od ziemi. Nie miałem żadnych pocisków i ja stałem się pociskiem. I trafiłem go prosto głową w nos. I wtedy dziewczyny zaczęły krzyczeć, że tamten krwawi. Mówi, nie mogłem w to uwierzyć. A on pobiegł do łazienki, bo rzeczywiście cały, cały ten agresor zakrwawił się. I Nick mówi, nigdy go już w szkole nie widziałem. Podobno zmienił szkołę ze wstydu, że pokonał go człowiek bez rąk i bez nóg. I Nick pisze, dlaczego ja Państwu opowiadam, bo można by pomyśleć, że nie wytrzymałem w Chrystusa Króla i wam opowiedziałem, jaki chrześcijanin dołożył niedobremu człowiekowi. Ale to, to nie o tym zwycięstwie Nicka chcę mówić. On w swojej książce pisze, Czeki, ten chłopak się nazywał Czeki, którego zaczepił. Jeśli ty czytasz te słowa, jeśli ta książka do ciebie dotarła, to ja cię strasznie przepraszam. Przepraszam, że cię wtedy uderzyłem tak mocno w nos, że zalałeś się krwią. I jeszcze jedno zwycięstwo Nika, który wrócił do domu i, i miał, to jest nieprawdopodobne, no jak to mówimy popularnie, kaca moralnego, że tak po, pobił tego chłopca, który go zaczepił. I powiedział rodzicom, że była bójka w szkole i on znokautował głównego zabijakę szkolnego. Rodzice nie uwierzyli, więc on powiedział, nie będę ich wypra- wy- wyprowadzał z błędu, niech już sobie tam nie wierzą. Ale była to jedyna, pierwsza i jedyna bójka w moim życiu. I powtarzam, nie czułem się z tym dobrze, że go okaleczyłem. Jednak Pan Bóg pokazał, jednak Pan Bóg pokazał, że ciągle historia Dawida i Goliata może się pojawiać w naszym życiu i tam, gdzie Bóg staje po stronie prześladowanych i oni mogą odnosić swoje zwycięstwa. Nieraz militarne i siłowe, kiedy trzeba się bronić, a przede wszystkim te duchowe. I ja chyba wam, drodzy bracia i siostry, wtedy nie powiedziałem, jaki ta książka ma tytuł. Bez rąk, bez nóg, bez ograniczeń. Bez rąk, bez nóg, bez ograniczeń. Myślę, że warto to sparafrazować, że my, poddani Chrystusa Króla, mamy być bez kłamstw, bez agresji, bez chciwości, bez pożądliwości, bez ograniczeń. Bo w Bogu mogę. Paweł, święty Paweł pisał, wszystko mogę w tym, w którym mnie umacnia. Wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. A więc w Jezusie Chrystusie, Królu Wszechświata, bez naszych półprawd, światłocieni, opowiadając się za Królestwem Chrystusa właśnie bez ograniczeń. Bóg jest wszechmocny. Dzisiaj o tym mówiła Biblia i dlatego w Nim możemy rzeczywiście wszystko uczynić, zrobić i zdobyć. Powstańmy. Chrystusowi, Królowi Wszechświata, przedstawmy nasze prośby i błagania. Módlmy się za Kościół Święty, aby wszyscy chrześcijanie